Cześć, tutaj V D R, witam Was w kolejnym nowym odcinku weekendowym z serii Zagrajmy World of Tanks. I dzisiaj na początek przejedziemy się szóstotierowym radzieckim H T-kiem, czyli K W jeden S, zwanym też K W jeden Sport. Jest to bardzo często spotykany czołg na kompaniach, ponieważ dysponuje naprawdę dobrym pancerzem, niezłą prędkością i, i super działem jak na szósty tier, bo sto dwadzieścia dwa milimetry to jest działo, które potrafi zadawać y, obrażenia w okolicach trzystu dziewięćdziesięciu H P. Do tego ma całkiem niezłą penetrację. Jedynym, jedyną jego bolączką jest dosyć długi czas przeładowania, bo to jest około dwunastu sekund, więc y, mniejsze czołgi potrafią nas y, generalnie mocno wkurzyć. Chociaż zdarzyło mi się na przykład takiego Shermana, który ma czterysta sześćdziesiąt H P, ściągnąć na strzał, więc jeżeli wylosuje wam dobry, y, dobry damage, no to potraficie taki czołg zdjąć na, na jeden strzał praktycznie. Dobra, jadę sobie tutaj do miasta, bo, bo najlepiej się w nim czuję. Widzę, że dużo osób tutaj pojechało i, i tutaj spróbujemy coś zdziałać. A M X dwanaście, jak najszybciej się go pozbyć, żeby nie pojechał nam do artylerii. Poczekam na skupienie celownika, to jest radzieckie działo i, i właśnie widzieliście, że przy maksymalnym skupieniu no, czasem trudno trafić w czołg, leci ten pocisk zupełnie w bok, więc generalnie na takiej odległości, no powiedzmy ten K W jest dosyć dużym celem, ale jeżeli jest dalej lub cel jest dosyć mały, no to nie celuję w konkretne miejsca, tylko staram się wycelować w środek czołgu, bo chodzi o to, żeby zwiększyć swoje szanse na trafienie. Tymi radzieckimi działami nie da się, przynajmniej tymi na niższych tierach nie da się idealnie wycelować w to miejsce, które byśmy chcieli i, i trzeba liczyć na łut szczęścia, bo czasem taki pocisk potrafi polecieć gdzieś poza czołg, a dwanaście sekund przeładowania na następny pocisk potrafi nas kosztować wiele, wiele H P. V K ma chyba jakieś słabe działo. Tutaj nie było problemu, widzicie, staram się troszkę pod kątem do niej i, i właściwie rykoszetuję każdy strzał. O, teraz mnie trafiła w gąsienicę, ale, ale to jest strzał za zero, więc tym lepiej. Zresztą warto jest podpuszczać, y, graczy, ustawiając się powiedzmy pod kątem sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni, żeby strzelali wam w bok, bo jeżeli ktoś jest mniej doświadczony, no to widzi wasz bok i wydaje mu się, że go spenetruje, a, a najczęściej jest tak, że zada wam obrażenia za zero albo, albo zdejmie wam tylko gąsienicę, a, a wiadomo, z tym da się jakoś tam żyć. Tiger, chciałbym go trafić tutaj, jak, ale się nie udało. Chciałbym go trafić jak najszybciej, bo zabrać mu powiedzmy około czterystu H P, no to, to już jest duży handicap dla mnie. Ja mam yy, no sporo mniej od niego H P, to jest siódmy tier, jestem szóstym tierem. Do tego niemieckie czołgi mają sporo więcej H P niż ich odpowiedniki w innych drzewkach. No ale nic, to pojadę tutaj yy, mu na plecy i, i spróbuję go jakoś, jakoś załatwić. No, ajajajaj. Nie wiem, za zero strzał trudno. No tutaj będzie zaraz do mnie wyjeżdżał. Dużo szybciej przeładowuję. Ustawiam się znowu pod kątem, no i sprowokowałem go do strzału gąsienicę. O to mi właśnie chodziło.
On w ten sposób marnuje, marnuje strzał, a ja mam czas na przeładowanie. Znowu, nie, to nie strzał w gąsienicę, tylko w silnik. No nie zawsze takie strzał uda się odbić, czy złapać na gąsienicę, więc, więc to jest taki bonus raczej. Znowu wyjadę tyłem i spróbuję go tutaj jakoś trafić. Ewentualnie, jeżeli mnie trafi, no to, to powinien to zrobić w gąsienicę pod takim kątem, że, że nic mi nie zrobi. Strzał za zero. Czasem w to przednie koło wchodzi za, za H P strzał, no ale zdarzają się też takie sytuacje, że, że są to strzały za zero. No znowu wyjadę i spróbuję go tym razem uszkodzić. Już on też do mnie wyjeżdża. Lekko pod kątem znowu staje i trafia mnie w boczek. Za zero, oczywiście. Dobra, A M X. Zajmuję się z nim od tyłu. Ja już nie będę w tym momencie do niego wyjeżdżał. On jest w potrzasku, już, już jest właściwie po nim. Jeżeli zacznie się o właśnie obracać, no to wyjadę i go po prostu dokończę. Najgorszą rzeczą, jaką może zrobić w tym momencie, to stać i czekać, patrząc się na mnie. No jeżeli macie czołg na waszym tyle, no to odwracacie się i bijecie po prostu jego, bo, bo jeżeli ten czołg, który stoi przed wami, nie jest, nie jest, nie jest frajerem, no to nie wyjedzie do was, żeby, żeby zebrać łatwą kulkę, prawda? Dobra, bitwa jest już praktycznie wygrana, jeżeli tam się nic nie wydarzy po drodze. Mam chwilkę czasu, więc chcę poruszyć jedną sprawę. Chciałem podziękować użytkownikowi Tetravis, który, który miał tak dobre serce, że, że podarował mi jeden z kodów, które teraz są dołączane do nowej wersji, nowej wersji wota i bardzo mu chciałem za to podziękować, chociaż w ten sposób mogę mu się odwdzięczyć za to, za to, że pomaga mi, powiedzmy, tworzyć ten film i, i generalnie ten kanał, z którego możecie korzystać. Naprawdę bardzo wielkie dzięki za taki gest, nie spodziewałem się czegoś takiego i bardzo mnie cieszy, że, że komuś te filmy się naprawdę podobają. To daje mi motywację do, do dalszego tworzenia. Jak widzieliście, to jak Pantera właśnie przycelowałem w ten sposób, że wycelowałem generalnie w jej obrys i strzeliłem, licząc na to, że, że ją trafię, bo no, była dosyć daleko i, i nie wystawało jej zbyt dużo. T czterdzieści dziewięć do piachu. Nie wiedział, że tu jestem nawet. No i została tylko, tylko artyleria, która pewnie jest gdzieś w okolicy, w okolicy respa. Zaraz tam sobie po nią pojadę. Mam nadzieję, że zostawię mi tego fraga. Będę miał specjalistę. K W jeden jest naprawdę świetny czołg. Nie miałem żadnego czołgu na kompanię, a miałem go odblokowanego, więc kiedy pojawiły mi się nowe miejsca w garażu, no to, to sobie go kupiłem, żeby grać sobie w kompaniach na szóstych tierach. I naprawdę z czystym sercem mogę go polecić. Głównie, głównie moduły miałem odkryte, więc, więc nie grałem stokowym tym K W jeden S, ale, ale po wymaksowaniu to jest naprawdę dobry czołg i polecam go wam wszystkim, bo, no bo ciężko znaleźć na tym tierze. T sto pięćdziesiąt jeszcze chyba może z nim konkurować tak naprawdę. M sześć w sytuacjach pewnych też pewnie, Ale generalnie K W jeden S ma pancerz, dosyć niezłą szybkość i, no i super działo, które potrafi, jak widzieliście, czasem troszkę pogrymasić, ale generalnie trzeba powiedzieć, że jest naprawdę dobre. pięć i pół tysiąca expa, czterdzieści dwa tysiące kredytów, całkiem nieźle, sześć, sześciu zabitych, no i specjalista. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o K W jeden S, a teraz spotkamy się na innym czołgu. Nie wiem jeszcze na jakim, bo miałem przygotowane kilka powtórek, ale niestety powtórki z siedem cztery nie działają na nowym patchu, więc, więc one przepadły. Dopiero jeżeli coś fajnego mi się zdarzy, czy, czy będę miał jakąś fajną bitwę, no to, no to nagram następne, następne bitwy, więc nie wiem, co będzie za chwilę. Poczekajcie moment i, i wy już pewnie będziecie wiedzieli. Dobra, siedzę sobie teraz na T trzydzieści cztery. Trzeba pozarabiać troszkę pieniędzy, bo odblokowałem sobie już nowego Pattona, ale brakuje mi do niego jakieś pięć i pół miliona kredytów, więc troszkę mi to zajmie, zanim na niego nazbieram. Nie jest to jak na serwerze testowym, gdzie można zarabiać po kilkaset tysięcy za jedną bitwę, niestety, więc trzeba się przemęczyć na premium tanku. Naprawdę po kilkunastu bitwach pod rząd żyga się tym czołgiem, już nie chce się na niego patrzeć, no ale żaden inny nie zarabia tak kasy jak ten. Jadę sobie do miasta, nie lubię jeździć tym zielonym polem na linii dziewięć i zero, bo, bo łatwo tam dostać strzał i do tego artyleria y, zawsze was widzi, więc, więc trzeba tam uważać i, i raczej się tamten nie pchać. Dużo bezpieczniej jest w mieście, dużo więcej możliwości okrążenia i zaskoczenia przeciwników. Podjadę sobie tutaj do kapa na razie, nie będę w niego wjeżdżał, bo, bo nie chcę zdradzać swojej pozycji. Oczywiście oni nie będą wiedzieli, kto kapuje, ale będą wiedzieli, że ktoś kapuje i że ktoś znajduje się w tym rejonie, a wolę sobie na razie zostać z brzegu i, i poczekać, może ktoś się akurat pojawia, jakiś scout czy, czy jakiś inny szybki czołg, który będzie można bezkarnie sobie uderzyć. Jak widzicie, te, te tabelki po prawej i lewej stronie, nie zaktualizowałem ich jeszcze. Na razie skupiłem się na grze, nie chcę mi się grzebać w plikach, ale działają one, te przeniesione siedem cztery, tyle że nie zgadzają się niestety tiery, no i, no i nie ma tabelek dla, dla nowych czołgów. Dobra, jadę, bo nie ma tutaj sensu czekać. Przejeżdżę sobie A M X. Spróbuję go trafić, ale mi się nie udało. Mam tego A M X-a, ale nie, jeszcze nie wyczaiłem, jak nim do końca grać, bo to bardziej Tedek chyba niż, niż light tank i, i będę musiał próbować tutaj sobie go ogarnąć, jak, jak z nim do końca walczyć. Dobra, A M X. Zaraz do niego strzelę, tak. Uszkodził mi działo, więc trzeba jak najszybciej naprawić, bo jeżeli macie uszkodzone działo, no to będzie ciężko wam cokolwiek trafić, dlatego zawsze warto wozić ten jeden zestaw naprawczy, to jest trzy tysiące expa, a za taki jeden strzał zarabiam pewnie z osiem albo dziesięć tysięcy, więc ten zestaw mi się zwraca po jednym, po jednym trafieniu. T trzydzieści cztery może uda się go uderzyć, chociaż nie chciałbym przede wszystkim zebrać od niego strzału, nie w tej fazie bitwy.
O, ruszył się, więc może teraz się uda, ale nie, schował się. Yy, ale się cofnął, cofnął troszkę, więc, więc tutaj walnę. O, weszło za H P, już, już myślałem, że może być rykoszet albo strzał za zero. Nawet zdjąłem mu gąsienicę. Jeżeli sobie szybko ich nie naprawi, no to jest po nim. No, nie odjeżdżasz, kolego. Dobra, to do worka. I, i trzeba się cofnąć, bo tutaj są dwa czołgi. I trzeba, trzeba je zniszczyć po prostu jak najszybciej. Ten A M X tutaj z tyłu mnie dręczy. O, ktoś mu zdjął gąsienicę. Ja go trafiłem w gąsienicę. Dużo farta, ale pewnie i z ósmego o właśnie wykończy. A teraz lew widzę, że stoi tyłem, więc jak najszybciej wyjadę, spróbuję mu zadać obrażenia i się schować, żeby, żeby nie oberwać kulką od niego. Tak jest. On się chyba nie ma zamiaru do mnie obracać. Jedzie do przodu, dobra, niech sobie jedzie. S T jeden, może się uda trafić. Ma powozie, podwozie I S A czwartego, więc, więc ciężko go czasem spenetrować nawet od boku. Potrafi pojechać i odbijać pociski, ale ja go nie trafiłem tym, tym razem. Jadę sobie tutaj między budynki, przy czym nie będę wyjeżdżał do nich, bo, bo sam nie mam zamiaru walczyć z trzema czołgami. Ten T trzydzieści cztery do mnie jedzie, to w ostateczności mogę z nim zawalczyć jeden na jeden. Ale nie mam zamiaru wyjeżdżać pod dwie lufy. Pamiętajcie zawsze, żeby, żeby starać się tak ustawić, żeby nie wyjeżdżać pod dwa lub więcej czołgów. Starajcie się walczyć jeden na jeden lub wystawiać tak, żeby widzieć tylko jeden czołg i żeby jeden czołg was, was widział, bo jeżeli walczycie z kilkoma czołgami na raz, no to nie macie, nie macie praktycznie żadnych szans, jeżeli, jeżeli tylko umieją strzelać i nie, i nie walą na pałę. No, bitwa jest już praktycznie wygrana. Teraz kwestia dokończenia tych czołgów. Ten T trzydzieści cztery nie wiem, co robi. Wyspotował mnie tylko tutaj. Zobaczę, gdzie się patrzy lew. Jeżeli patrzy się na mnie, to nie będę wyjeżdżał. Nie chcę zbierać głupich, głupich yy, strzałów. Jeżeli bym miał dużo mniej H P, no to może i bym wyjechał, ale jeżeli mamy równe H P, no to, to będę unikał walki bezpośredniej, chyba że wyjedzie jeden na jeden. Tak jak teraz podjeżdżam do niego jak najbliżej, żeby nie mógł, nie mógł strzelić w mój kadłub. Niemieckie czołgi nie mogą tak nisko opuszczać wieży. Na szczęście z działem. I już jest po nim, no, nie miał żadnych szans tutaj. Niemieckimi czołgami trzeba walczyć z dystansu, zwłaszcza z amerykańskimi. T trzydzieści cztery, oj, machnął się tutaj ostro. Jego sprawa. Idzie sobie do piachu i zostały dwa czołgi. Pewnie już ich nie, nie ubiję, bo jest tam za dużo moich towarzy-, towarzyszy. Więc jadę sobie na kapa i spróbuję sobie, spróbuję sobie zarobić jak najwięcej kapa, żeby dostać więcej, y, expa i więcej pieniędzy. Na T trzydzieści cztery gram głównie właśnie dla kasy. Fakt, jest to przyjemny czołg, ale, ale najważniejsze są na nim zarobki, aby kupować inne czołgi, które się odkrywa. Jeżeli robicie kilka drzewek, no to sami wiecie, jaki problem z pieniędzmi jest. Nie z expem, bo, bo to się tam zdobędzie prędzej czy później, ale właśnie z pieniędzmi na zakupienie tych wszystkich czołgów.
Dobra, koniec bitwy. To jest, to jest niezła bitwa, całkiem dla mnie sto dziesięć tysięcy kasy, więc, więc dobry wynik i po odjęciu kosztów to pewnie będzie około osiemdziesięciu, czyli całkiem, całkiem dużo. Osiągnięcia w bitwie. I S osiem dostał specjalistę i snajpera. Brawo dla niego. No a ja, a jestem zadowolony z tego, że zarobiłem dużo pieniędzy. Dobra, spotykamy się za chwilę na następnym czołgu i jeszcze nie wiem, co to będzie. Zaraz się okaże, co tam sobie wygrzebie. No i znowu mamy Pattona, można powiedzieć. No, już wyekspiłem sobie Pattona dziesiątego, jak mówiłem przed chwilą, ale, ale przyjemność, jaka, jaką mi sprawia ten czołg, naprawdę jest ogromna i, i dlatego na pewno będę nim grał i zostawię sobie na nim jakąś załogę taką całkiem nieźle wyszkoloną, żeby sobie czasem pośmigać. Naprawdę, jeżeli lubicie medy, to polecam wam ten właśnie, właśnie czołg. Nowa mapa, Cichy Brzeg, weszła ona w tym patchu. Jeszcze jej za bardzo nie znam, grałem w niej raptem kilka razy, ale wiem, że medem najlepiej, tym bardziej amerykańskim, dobrze jechać na górki, więc jadę sobie tutaj w ten rejon mapy, będę próbował coś wyspotować i, i uderzyć jakieś czołgi, pozostając samemu poza ich zasięgiem, wystawiając oczywiście tylko wieżę i, i korzystając z dużej depresji działa. Zobaczymy, jak to się rozegra. Nie wiem, jakie jeszcze są tendencje na tej mapie. Nie grałem dużo na, te, na serwerze testowym generalnie. Sprawdziłem sobie tylko czołgi, które chciałbym kiedyś zdobyć, czy, czy czołgi premium i, i to wszystko. Tygrys. Może się go uda trafić. Ktoś mnie tutaj wyspotował, ale, ale nie będzie mnie widział. Jakiś light tank. Aha, to jest T pięćdziesiąt. Dobra, to się nic nie dzieje na razie. Może jeszcze o, uda się trafić tego tygrysa. Generalnie ta, ta górka i z jednej i z drugiej strony to całkiem niezła miejscówka, bo naprawdę dużo widać na tej mapie i, i można zarobić dużo kredytów, nie pozostając wykrytym nawet. Podjadę sobie bliżej. O, jest tutaj sporo czołgów. T dwadzieścia. Jego raczej tutaj nie dosięgnę póki co, ale może uda się kogoś trafić. O, właśnie typek. Dostał strzał. Tak jest. I cofam się pomalutku. Jest tutaj naprawdę dużo, więc, więc mam nadzieję, że ktoś mi tutaj pomoże, bo jeżeli rzucą się na mnie naraz, no to nie mam żadnych szans, właściwie zerowe szanse. Nie jestem w stanie, ten czołg ma na tyle słaby pancerz, że nie będę w stanie nic odbijać. Może tego typa się uda trafić, ale nie, on chyba stoi za już za jakąś skałą, tak jest. Wjechał tam na górę, tam go nie będę raczej widział. Nie znam do końca tej mapy jeszcze, tak jak mówiłem, i, i trudno mi przewidywać, skąd kogo będę widział. Po prostu gram ostrożnie, tak jak zawsze wam mówię, gram ostrożnie i staraję się zadawać, zadawać damage, po to nawet, żeby, jeżeli, pamiętajcie, że jeżeli zadacie jakiemuś czołgowi jeden strzał, pozostając samemu bez, bez obrażeń, no to macie potem dużo większe szanse, nawet jeżeli zaszarżuje waszą, waszą stronę, no to, to zawsze jesteście ten jeden strzał do przodu. T dwadzieścia ma już mało H P.
No moja drużyna gra mocno, mocno defensywnie póki co. Ja zresztą też nie będę się tutaj pchał, zwłaszcza jeżeli jest tutaj tyle czołgów. Będę po prostu spotował i liczył na to, że pomoże mi artyleria albo ktoś, ktoś inny. T dziewięćdziesiąt pięć, jego zawsze warto trafić, tym bardziej jeżeli stoi bokiem, bo jeżeli później będziecie go widzieli od przodu, no to to już może być za późno. Artyleria mi tutaj pomaga, widzę. I S, może się uda go trafić, tak jest. I pozostaje już na strzał, tak jak to T dwadzieścia, które tam było. I widzicie, jest ich tutaj kilku. Tak naprawdę zostałem tutaj sam, bo, bo Pantera dwa, która tutaj była, no to już zginęła wcześniej. I, i zamiast mnie zaatakować, wiadomo, że oni nie wiedzą do końca, co się znajduje za mną, ale gdyby zaatakowali tymi pięcioma, sześcioma czołgami, które tutaj się znajdują, no to, to nie miałbym najmniejszych szans i by mnie wykończyli, a tak ja ich spotuję. Ajajajaj, jak mogłem go nie trafić. Ja ich spotuję, moja artyleria działa, czołgi z dołu strzelają, a, a sam pozostaję właściwie bez, bez obrażeń. O, teraz jeszcze fart, bo trafił mnie w gąsienicę. Zawsze warto manewrować prawo-lewo, bo zdarza się, że, że was nie trafi. Powinien był strzelić do tej Pantery zdecydowanie niż do Isa ósmego, bo, bo jego było ciężko trafić. Teraz będzie dużo łatwiej. W dzióbek weszło. Gdzie pomagają mi tam te czołgi z dołu, ja im spotuję i, i dzięki temu też zarabiam kasy sporo, bo, bo za spotowanie, jeżeli wy spotujecie jakiegoś, jakiegoś przeciwnika, a ktoś inny zadaje mu obrażenia, no to dostajecie połowę tego expa, który on otrzymuje i połowę pieniędzy, które on otrzymuje za te strzały. No, zaatakowali w końcu, ale mają po pięćset H P i no i jak widzicie, kiepsko im to wychodzi w tym momencie. Będą mieli małe szanse. Jeżeli by zaatakowali z full H P, no to, to mieli tutaj duże, było tutaj duże prawdopodobieństwo, żeby nas zniszczyć po prostu, a przynajmniej mnie wyeliminować z gry, żebym ich nie spotował. I z ósmy do piachu. I jeszcze pozostał to chyba tylko typek. Podjadę sobie coraz bliżej. Widzicie, straciłem raptem pięćset H P, a zadałem tyle obrażeń, że, że spokojnie wyjdę już na swoje i, i ta bitwa będzie dla mnie bardzo opłacalna. Jak Tiger. Bardzo fajnie, że od boku. Jedno trafienie, może się uda przeładować na tyle szybko. Patton ładuje naprawdę szybko, więc, więc powinienem go uderzyć, jeżeli nie schowa się, nie schował się za tą skałą. Ta górka jest naprawdę, polecam wam spróbować tędy. Zresztą każdy pewnie znajdzie swoją miejscówkę na tej mapie, bo w ogóle jest ona dość zróżnicowana, jest troszkę miejsca na te deki, jest ten teren miejski powiedzmy, linia kolejowa, no i ta górka, na której ja się właśnie znajduję. Zabiją tego jak Tigera, czy go nie zabiją? Fajnie go, by go było wyeliminować już. Może, może mnie się uda. Nie, za zero. Przełączę na burzące. Wtedy czym, czym bym go nie trafił, ale tutaj jest Is. Może tego Isa?
Ale szkoda, że miałem burzące, trudno. Przełączę sobie teraz na przeciwpancerny i spróbuję go wyeliminować. No niestety, może jeszcze jeden strzał. On mnie na razie nie widzi. To jest właśnie plus żarówki, że, że jeżeli bym nie widział, no to ja bym się cofnął, żeby mi artyleria... Aj, farciarz. Żeby mi artyleria nie zdjęła, czy jakiś inny czołg. Po prostu jeżeli macie żarówkę i jedziecie gdzieś, wyjeżdżacie, jesteście pewni, że, że was do tej pory nie widzieli, no to jeżeli was zaświeci się żarówka, to, to wiadomo, że trzeba zagrać ostrożniej, bo za chwilę, za chwilę ich lufy będą skierowane w waszą stronę. Tego T dziewięćdziesiąt pięć chciałbym go uszkodzić, ale będzie mi naprawdę trudno, bo nawet z boku jest, jest, jest go ciężko przebić. Przełączę z powrotem na pociski burzące A I, tutaj jakieś czołgi jeszcze. Strzelę z burzącego, szybko już nie chcę przeładowywać. Uuu, ładny damage. I teraz będę już strzelał w przeciwpancernych. Lew na wykończeniu, jeszcze zadał mi obrażenia, ale... Aj. O, już został skończony. Duży atak tędy poszedł, ale, ale im to nie wyszło, bo... No bo za bardzo się cykali i zamiast zaatakować od razu dużą grupą, no to wyjeżdżali pojedynczo i zbierali niepotrzebny damage. Ten jest trzeci, nie będę go tam widział. T dziewięćdziesiąt pięć, warto spróbować, może się uda, ale, ale raczej nie. Tutaj już nie ma, nie ma chyba żadnych czołgów, więc, więc pojadę tędy. Spróbuję okrążyć te, te czołgi, które są tam na dole. To powinno, to powinno pomóc nam w wygranej. Dobra. T dziewięćdziesiąt pięć. Ktoś mnie wyspotował. Nie wiem kto, dlatego się... Aha, tutaj jest ten typ jeszcze, który się schował na samym początku. Dobrze, że mnie nie trafił, bo, bo by to bolało. A teraz go skończę. Dobrze. Dziwne, strasznie długo tam siedział. Naprawdę yy, nie pomógł wcześniej, tylko kampił w rogu i czekał na, na okazję do oddania strzału. Zresztą słabo mu z tym poszło. T dziewięćdziesiąt pięć w bok. Warto próbować, ale będzie ciężko niestety. To jest, to jest naprawdę trudne do przebicia czołg. Nawet w miejscach, w które się wydaje, że, że powinno łatwo wchodzić, no to, to czasem potrafi połykać te strzały za zero. Ktoś mnie wyspotował. Nie wiem kto, czy to artyleria, czy, czy ten T dziewięćdziesiąt pięć. Schowam się tutaj za tą górką. Nie chciałbym dostać od T dziewięćdziesiąt pięć, bo jestem dla niego na strzał. Dobra. Gaz do dechy i, i jedziemy po artylerię. Jeżeli ją wyeliminujemy, no to, to już trzema czołgami powinniśmy spokojnie dać sobie radę okrążyć tego T dziewięćdziesiąt pięć i go zniszczyć. Zwłaszcza, że będzie nam pomagała nasza, nasza arta. O, pod górkę ten, ten Patton nie jest może najszybszy, ale za to jeżeli już się rozpędzi, no to, to ładnie potrafi manewrować i, i jedzie dość szybko. Nie widzę tego, tego S pięćdziesiąt jeden, jest tam za skałami jakimiś.
Tak jak mówiłem, nie znam tej mapy jeszcze. W tym patchu weszły trzy nowe mapy i na przykład takiego, y, takiej autostrady nie grałem, nie, grałem ją raz tylko chyba i bardzo szybko zginąłem, więc z zielonego pojęcia nie mam o tamtej mapie zupełnie. Na tej zagrałem kilka razy, więc, więc coś tam już o niej wiem. Ale to i tak jest niedużo. Teraz y, pewnie trochę poczekamy sobie na patch osiem zero, który wprowadzi fizykę i brytyjskie czołgi, więc być może będzie trochę czasu na, na poznanie tych map. Niektóre, niektórzy z Was pytają mnie, dlaczego gram na takich niskich ustawieniach graficznych, że nie ma trawy, nie ma, nie ma yy, powiedzmy efektów, wybuchów i takich rzeczy. Generalnie dlatego, że ważniejszy jest dla mnie, mm, ważniejszy jest dla mnie płynność gry niż efekty specjalne, bo, bo teraz na tygodniu niestety muszę grać na, na laptopie i, i ponieważ jest on dość słaby, to widzę, jak trudno jest grać na małej ilości F P S-ów. Po prostu trudno jest celować, jeżeli macie jedenaście czy piętnaście F P S-ów. Myszka nie jest tak precyzyjna, wszystko klatkuje, skacze i, i trudno jest y, zapanować nad tym, co się, co się dzieje. Po prostu czasem ginę zwyczajnie głupio, bo y, przez to tylko, że nie jestem w stanie grać sobie płynnie, więc jeżeli macie grać na granicy płynności, a możecie sobie wyłączyć, nie zależy wam na wodotryskach graficznych, no to zredukujcie sobie grafikę i grajcie sobie na tych sześćdziesięciu F P S-ach, bo naprawdę gra się dużo przyjemniej, dużo płynniej i dużo łatwiej przede wszystkim jest celować, zwłaszcza do czołgów jadących gdzieś w oddali czy, czy stojących w krzakach. T dziewięćdziesiąt pięć, o, jeszcze udało się go dokończyć i, i tyle. No, to jest nowa, nowa mapka. osiemdziesiąt siedem tysięcy kredytów, pewnie tam wyjdzie około sześćdziesięciu na czysto, odejmując wszystko cztery i pół tysiąca expa, czyli, czyli całkiem fajnie. O, do tego jeszcze, do tego jeszcze wsparcie. Dużo uszkodzonych czołgów. No nie popisali się tam na górce. trzydzieści trzy oddane strzały. To już w ogóle świadczy o tym, że, że nie bardzo byłem atakowany, że mogłem sobie dość spokojnie strzelać do nich, bo oddać trzydzieści trzy strzały grając medem, no to, no to jest ewenement, bo przeważnie się ginie dość, dość szybko tymi czołgami, które nie mają pancerza. Dobra, to tyle w tym odcinku. Być może pojawi się jeszcze jakiś odcinek w czasie tygodnia. Po prostu nagram coś wcześniej i, i wrzucę coś koło środy, żebyście, żebyście sobie mogli obejrzeć jakąś pojedynczą bitwę, a, a tymczasem yy, lajkujcie filmy, jeżeli je lubicie, polecajcie znajomym, wciskajcie zielone łapki, komentujcie. Będzie mi bardzo miło i dziękuję wam bardzo za to, że, że oglądacie te filmy. I jeszcze raz na koniec chciałem yy, podziękować użytkownikowi Tetravis za to, że, że odstąpił mi swój kod yy, z wota. Bardzo dziękuję, bardzo to doceniam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.